Co? Nie, ja wiem, wszystko wiem.
Jak ci to wysłać?
Ja nic nie muszę wysyłać. Ja ją wiem, spoko, nic nie musisz wysyłać.
Nie.
Wyślij tylko mi eskę, żebym ja pamiętał o tym i to wszystko. Dobra. Wojtek, dawaj, dawaj. Cześć. Chodź.
Nie trzeba nosić odważników.
Nie, po co? Są dwa.
No.
<laughs> Są dwa.
Kiedy jest ciężej? Co robiłeś, jak się ciężej?
Ale co?
Siadasz na kolanach? Jest ciężej?
Jak się odchylisz.
Gdzie?
Od tyłu, jakbyśmy się odchylili, to ma ciężej.
Do tyłu. No, no, a tak stoisz równo, się nie ruszasz, to jest normalnie.
Tak jest. Tak.
Mhm. Dobre nogi. Dzisiaj, kurwa, pach, pach, pach.
No. Żyły przez spodnie wychodzą. Dawaj, pokaż te żyły wszystkim.